Cześć, Tomek Kieczka. Losujemy dzisiaj szybko wieczorne losowanie jednej bluzy bramkarskiej freestyle'a. Mało Was było, bo zgłoszenia były tylko i wyłącznie na stronie futbolista.pl, więc mam tutaj 130 losów. Zapraszam Was, dzisiaj wieczorem startuje nowy konkurs całomiesięczny, fotograficzny z jedną naprawdę mega nagrodą i kilkoma mniejszymi, więc warto nas odwiedzić. Teraz szybko tylko wylosuję. Śledźcie stronę futbolista.pl, śledźcie nasz fanpage. Warto, warto. Będzie naprawdę jedna mega duża nagroda. Zapraszam serdecznie, a teraz wyciągam los z jednym szczęśliwcem. Tą osobą dzisiaj jest Marek Szymocha. Marek Szymocha, proszę Cię, Marku, o kontakt ze mną. Bluza Freestyle czeka na Ciebie. Do zobaczenia, usłyszenia. Cześć.